Z tej strony Kropo i jest ze mną teraz.
Zabij się.
<laughs> Nie dosłownie. I nagrywamy R N T, R N T na Waszyngtonie, więc jest nice.
No magry.
Patrzę, patrzę. Gdzie ty jesteś? Gdzie?
Eee,
Powiem tak, jesteś w dupie.
farma, farma, Shelton.
<laughs> Co to? Powiem wam, to szybko medykamenty sobie słapię. Nie, nie, ale to jest nie fair, bo to już granica zapierdziela jak szalona, nie? A nie zdążyłem nic zrobić.
Tak?
Do mnie.
Ja mam samochód, więc mogę po ciebie podjechać.
Yy, nie chciałbyś po mnie jechać.
A co, zginąłeś już? Czy jeszcze nie?
O nie, no co ty, ja się dobrze trzymam, ja jestem zdrowym okazem.
No dobrze.
No, musimy porobić. Jest obok, obok mnie jest ten słoik Nutelli. Damy radę. Byleby nie umrzeć od razu. <laughs> Już tam pod koniec jeszcze pół biedy, tak na początku to wstyd jest.
No.
Czekaj, przyjadę go czy nie przyjadę? A, a, tutaj, proszę. Jak to szczyścił? Jak to szczyścił? Nie, nic nie zostawił. Dobra, ja tu jest, już jestem na tropie gracza. Nie, nie trafię, nie trafię w ogóle w niego, ale on jest trupem. Ktoś się na moście klepie chyba.
Dobra, ja zaraz po ciebie będę.
Ale nie idź po mnie. Dlaczego ty to robisz?
Dobra, nie to nie.
No, chyba że potrzebujesz mojej pomocy. <laughs> No nie.
Proszę cię. Oj.
<laughs> Weź, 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 weź. Weź się zabij, nie odzywaj się w ogóle. Bo gnieciesz mi od koszulkę oddechem. Nie wysiadaj. Dlaczego ty mi to robisz? Dobra, ja już, ja już do ciebie jadę, nie? Ja stąd uciekam, bo to jest patologia. Y, masz Maple Strike'a?
Mam, mam.
Wymienisz się za Heartbreakera?
Nie, dzięki.
<laughs> Nie, nie się. Jak zwykle bandaż wychodzę. Biorę cię do auta. No wsiadaj. Tak, ty.
Tu jest typek.
<laughs> Dobra. Dobra, jest okej, mam Grizzly'ego.
O, i nad Maple Strike, lol. Dobra. Ta cygańskie ręce wiedzą, co biorą, nie? <laughs> Dobra, tam był magazynek chyba do Grizzly'ego. Ja nigdy nie mogę rozpoznać tak z odległości, czy to jest do Grizzly'ego magazynek, czy to jest do Timberwolfa.
E, Grizzly jest bardziej taki kwadratowy chyba.
No, tak, tak, tak. Ej, czekaj, mam.
Nie, czekaj.
Mhm. Nie, on taki po skosie jest trochę chyba.
No chyba Grizzly jest po skosie bardziej.
Dobra. O, ty tam autem rajdujesz. A nie, ty nie, nie rajdujesz.
Nie, zrobiłem przed chwilą.
<laughs> Wiesz, wiesz, że kolor auta jest taki sam jak... Podobny jest jak na... No. <laughs> Déjà vu.
O, to ty! Ja się zastanawiam, kto to jedzie, nie?
No nie, <laughs> przyjaciel. Tu, tu, pum, cum, pum, cum. <laughs> Dobra. Wsiadamy i teraz patrz, czekaj, koniec mapy jest w Everett. Nie! W sz, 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 Shelter Farm. Kurde, Prypeć jeden.
Dawaj gdzieś na górkę jakąś.
A nie do, nie do środka?
Samochód ten jest chyba jakiś czerwony. Nie wiem, czy jechał, czy co?
Nie, stoi. On tu zawsze stoi.
A, no dobra.
Ej.
A nie ten, nie ten, ten z nami tu był.
<laughs> Weź mnie nie strasz w ogóle.
Nie no, serio.
<laughs> I tak, tak.
Ej, on jedzie za nami. Czy ja mam schizy, czy on jedzie? Jedzie za nami, jedzie za nami, chodź, wysiadaj.
Ja w krzakach się mam. Wow!
Patrz.
Wow!
Wow, dostaję, dostaję.
Ej, ja zaraz cwala przyfiluję, nie? Kurde, my plecy mamy w ogóle.
Ale ty, czy ja... No to ja się skapnąłem, nie? Z dwóch stron. Ja nie żyję.
On też nie żyje. <laughs> A ja krwawię w ogóle! Nie zauważyłem. <laughs> A wiesz...
O, ugraj to, ugraj to.
Ej, wiesz skąd on strzelał, czy nie za bardzo?
No właśnie nie wiem, gdzie jest z tego, z zboża. Z zboża, no nie jak to, ale
Wow, dobra. Nie wiem, czego... Nie, nie trafiłem go. Nie ma patrzę, żebym go trafił. <laughs> Czerwone auto z nami jedzie? Nie, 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 nie. Da, widzę go. Widzę jak popyla, czekaj. Kurde, skąd? Ej, ten gościu jest chory. A widzę go, dobra. Robię do tego z Grizzly'ego. Jak, jak on mnie teraz trafi, to... Nie będzie ciekawie.
Kurde. Ta, powodzenia i radź sobie sam już, biedaku, Kropo.
Hmm.
Taki przyjaciel, no.
No, co mam powiedzieć?
Tak zwany przyjaciel za...
Nie, nie coverowałeś mnie, nie coverowałeś mnie, no to co?
<laughs> Przyjaciel za hajs. Dobra, padł.
Czemu, czemu się nie rzuciłeś mi nie zginąłeś za mnie? No.
<laughs> A czemu miałbym za ciebie umierać? Jesteś cze- czegoś wart? <laughs>
No tak, taki przyjaciel, taki przyjaciel, nie?
Da, psia, psiapsiu się mówi. Prze, psiapsiu, tak. Sz- szacunek, kurde. Jezu, on z tym celownikiem chodzi, Boże, niech on się zabije. Czyli porobionych jest dwóch tylko... Dobra, warto wiedzieć, tu jest tyle samochodów. Dobra, widzę typa. Ja go serio z tego porobiłem celownika. Przecież to jest takie...
Który celownik?
E, crossscope, Jezu, on jest ohydny. Dobra, jest jeden, jeden versus jeden, dobra. Ty wiesz co, to może ja się zabiję? <laughs>
<laughs>
No. <laughs> Teraz czekam na takie plecy, nie? Że ja się tylko odwrócę. I on mi, i, i, i mnie nie ma. Dobra, mój Maple Strike. Wystający poza dom w ogóle. Damy radę! A ja wywaliłem Grizzly'ego, a w Grizzlym był ten taki Harlet Scope? Taki wiesz, że jest takie odwrócone V. Chyba odwrócone, nie pamiętam. No tak.
Odwrócone V?
Aha.
A, no wiem, wiem. O Jezu, nie lubię tego.
Nie lubisz? Ja lubię.
Ja wolę Halo albo Dota.
Halo. Dot. No Dot jest dobry, Halo też jest fajny, ale... O weź, o taki Grizzly, to z tego kloca to wszystkich zabijesz. M P pięćdziesiąt. Ja tutaj czekam na Szkopenmachen. Żeby tu się lepiej im szlafen. Wow, jaki niemiecki.
Osobiście wolę angielski.
Ja z niemieckiego się śmieję.
A, no tak. A już ty zrobił.
Poz... <laughs> Pozdrawiam moją nauczycielkę od angielskiego. Uuu, daj łapkę. <laughs> Weź mu to. Ja, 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 tutaj Kropo, eine YouTuber machen, das ist eine Scheiße. Pff, i więcej nie znam. <laughs> O, mam go. Dobra, wy... Gościu się zaraz skasztani.
Wygraj to dla mnie. Dawaj, zrobisz to.
Dla, dla ciebie?
Wierzę w ciebie. Dla mnie. Tylko jednego, jak nie dla mnie.
Dziękuję, dobranoc. Więc żegnam się z wami, dla teraz Kropo i... I, i Macher.
I Macher.
Jak ksywka mojego nauczyciela od, od W F u, więc żegnam się i cześć.